Pralka SamsungBespoke WW11B534DAW to sprzęt, który skutecznie pomoże Ci usunąć nawet najbardziej uporczywe plamy z Twoich ulubionych ubrań. Niskie zużycie energii, duża pojemność bębna, a także możliwość wykorzystania dezynfekującego potencjału pary wodnej to atuty, które pozwolą Ci cieszyć się czystym i świeżym praniem. Dzięki pralce Samsung przekonasz się, jak niewiele energii potrzeba, aby wyprać i odświeżyć Twoją odzież. Urządzenie spełnia wymogi klasy energetycznej A, oszczędzając energię i pracując jeszcze efektywniej. Jest to możliwe między innymi dzięki zastosowaniu technologii EcoBubble, która jeszcze przed rozpoczęciem prania łączy ze sobą wodę, bąbelki powietrza i detergent, tworząc w ten sposób aktywną pianę, która wnika w strukturę materiału i rozpuszcza zanieczyszczenia. W ten sposób chronisz zarówno materiał, jak i jego kolor. Dzięki technologii SpaceMax udało się zwiększyć pojemność bębna pralki do aż 11 kg i to przy zachowaniu standardowej głębokości urządzenia wynoszącej 600 mm. Więcej przestrzeni to oszczędność czasu, a także mniejsze koszty pojedynczego prania. Dzięki zastosowaniu pary wodnej Twoje pranie będzie idealnie czyste i skutecznie zdezynfekowane. Funkcja ta sprawi, że w trakcie codziennego prania usuniesz ze swojej odzieży nawet 99,9% bakterii i alergenów. Para emitowana jest z dolnej części bębna, dzięki czemu skutecznie przenika przez znajdującą się w nim odzież. Korzystaj z możliwości, jakie dają Ci nowoczesne technologie. Pralka SamsungBespoke może być obsługiwana za pośrednictwem interfejsu Wi-Fi i aplikacji SmartThings. Odtąd będziesz miał dostęp do wszystkich aktualnych informacji na temat cyklu prania. Co więcej, wszystko to będziesz mógł zrobić z poziomu swojego urządzenia mobilnego. SmartThings to również możliwość skorzystania z asystenta prania, który pomoże dobrać Ci właściwy program do konkretnego rodzaju odzieży. Reasumując, funkcjonalna i niezawodna pralka SamsungBespoke WW11BB534DAW to urządzenie, dzięki któremu codzienne pranie stanie się prawdziwą przyjemnością. Ciesz się możliwościami, jakie daje Ci oszczędna praca, duża pojemność bębna, niskie zużycie energii, a także możliwość zdalnego zarządzania urządzeniem.